Siema, witajcie w kolejnym odcinku na kanale i dzisiaj będziemy bić dwa withery. Jest ze mną dzisiaj Bushman i pójdziemy w jedno miejsce i je zabijemy i jeden beacon, wyjdą dwa z tego, będzie dla was. I żeby wziąć udział w konkursie, napiszcie swój nick z gry, zostawcie suba, łapkę w górę. No to widzimy się, jak już będę przy, przy biciu Withera. Dobra, więc stawiam Withera. Kurde. Tutaj rozkopię, bo nie pójdzie. Damy jedną, drugą, trzecią czaszkę i odpalam. Odsuń się, odsuń się. Teraz zaraz walnie. Ale jedno. Kuźwa, to jest cave. Ja pierdzielę. Trzeba uważać, żeby... O, o, bierz go, bierz, bierz go tam, bierz go tam. Dobra, jazda, jazda z nim. Dobra. Klep go już, bo on zaraz zginie. Kurde, coś czuję, że będzie mi słychać mocno tą. Dobra, dobra, robimy go. Dobra, jeden. O. Dzięki, dzięki. Dobra. Ta, to teraz drugiego stawiamy. Ta, bo tam były... To dziura była. Czekaj, dobra, stawiam tu, tutaj stawiam, bo już przeszedł. Dobra. Y. Dobra. Odsuńmy się. O kurwa, creeper. O dobra, sobie go. Dobra, jak pierdolnie. To będzie dopiero. Dobra, chodź, chodź. Dobra. Czekaj, ja go z łuku zacznę bić. Dobra, z łuku go więcej bierze. Dobra. Dobra, G G. Łatwo. O kurde, podpalił mnie. Dobra. Gdzie on? Tu. Dobra. Dobra.
Dobra. A więc pokonaliśmy w tym odcinku dwa widery i jeden... W sumie pójdę jeszcze zrobić beacony. Oddasz tą gwiazdkę drugą? Oddasz tą drugą. Yy, a dzięki, dzięki. Dobra. To my się widzimy, jak będę robił beacony. Dobra, do Bushman dostaniesz ode mnie może z tysiąc dola-, dola-, dolarów. Za, dzięki za Withera. To ja pójdę po szkło, bo przepalałem. I tutaj mam przepalarki, jakby ktoś nie wiedział. Mm, nie wiem jeszcze. Dobra. Dzięki za pomoc w biciu Witherów. Dobra. To więc jeden magiczna latarnia i druga magiczna latarnia. I jedna z nich będzie do wygrania przez was na serwerze tutaj. Zostawcie suba, łapkę w górę, komentarz z nickiem z gry. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.